Gigantyczny sukces organizacji OnePixela. Plotki na temat kolejnej aktualizacji w świecie C S A, coś związanego z cashem, będzie ciekawie. I do tego interesująca sytuacja na skrzynkach, zostaw łapkę w górę, lecimy. Zacznijmy sobie od tego, że podczas ostatniego tygodnia otrzymaliśmy cztery update'y, kiedy to podczas tego kończącego się już nie otrzymaliśmy ani jednego. I ludzie na ten temat zaczynają, spe-, zaczynają swoje spekulacje, że no co to ma być, że no albo dramat, albo że w takim razie w kolejnym tygodniu będzie jakaś bomba, będzie coś przeniesamowitego i w ogóle. Jak dobrze mnie znacie, ja od takich to właśnie pomysłów i domysłów jestem turbo, turbo daleki, aczkolwiek fakty są takie, a nie inne, że faktycznie nic nie otrzymaliśmy. W związku z czym pytanie, czy na początku września coś byśmy mogli otrzymać? I tak, i nie. Z jednej strony oczywiście, że nic nie stoi na przeszkodzie, z drugiej strony Valve jest tak średnio znane z jakichś takich dużych update'ów na początku miesiąca. Przy C S ie dwójce bardziej nam się kojarzy końcówka miesiąca jako to ten czas, kiedy coś faktycznie do-, dostajemy, więc może być ciekawie. Zważywszy też na to, że w ostatnim czasie dosyć, yy, często dochodzi do sytuacji, kiedy to serwery nie tyle są przeciążone, tylko są po prostu na maksa załadowane. Nie doszedłem do informacji, jakoby to było jakoś tam przeciążone, że się nie da, nie wiem, do C S A wejść czy coś takiego, ale jak możemy zobaczyć, pracują na pełnych obrotach. W związku z czym, patrząc też na obecną liczbę graczy, można pokusić się o stwierdzenie, że jest wręcz idealny moment na wprowadzenie czegoś większego, by jeszcze bardziej tej dowalić i jeszcze by, by ten wynik liczby graczy troszeczkę podnieść do góry. Mm, także no co na ten, co to się może wydarzyć? Może się wydarzyć dosłownie wszystko. Ja tutaj jestem raczej spokojny, jakaś nowa operacja, myślę, że teraz byłaby dosyć ciężka do zrealizowania, zważywszy na trwające kwalifikacje do Majora, zbliżający się Major. Ja osobiście byłem zdania, że ta operacja bardziej gdzieś będzie miała miejsce wcześniej miejsce, aczkolwiek z drugiej strony na chwilę obecną możemy zobaczyć, że mamy już ten taki jesienną porę, kiedy to więcej graczy przychodzi do C S A, więcej graczy siada przed kompami, w związku z czym być może Valve w tym, tym tokiem myślenia idzie po prostu i coś na jesień nam właśnie ugotuje. Obecnie skrzynie w C S ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na C S G O Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co dwadzieścia cztery godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około dziesięć groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus dziesięć procent depozytu oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. Kolejna sprawa jest dosyć interesująca, jesteśmy kolejne migawki z cache'a, tym razem możemy zobaczyć maina przy bombsite A, e, który wygląda według mnie całkowicie przyzwoicie. Szczerze, z tych wszystkich migawek, które otrzymaliśmy, te są takie troszeczkę gołe, czy takie może trochę najmniej dopracowane, czy coś takiego, więc zobaczymy, czy, czy coś tu się jeszcze zmieni, jak się zmieni, aczkolwiek pokuszę się o stwierdzenie, że oprócz wiadomo aspektów wizualnych, tutaj niewiele się na tej mapie na chwilę obecną z tego co widzimy zmieniło i być może i to dobrze. Kolejna sprawa to już mamy tutaj, e, pokazane R M R, w jakich to będą grały drużyny, żeby się dostać do Majora. Możemy zobaczyć po pierwsze europejskiego.
Tutaj bez jakichś wielkich zaskoczeń, być może trochę szkoda, żadnej polskiej formacji nie ma, no ale o tym byśmy mogli gadać i gadać. Kolejna to oczywiście taka pula, gdzie możemy zobaczyć, jest dosyć dużo ciekawych organizacji również, między innymi warto zwrócić uwagę na Parivision, które tak tutaj trochę rzutem na taśmę było, w sensie już przez chwilę nie było na tych kwalifikacjach, bo zostali zdyskwalifikowani, wreszcie jednak wrócili, więc tak to wygląda. I następnie możemy zobaczyć coś, co chyba wielu zainteresuje, a mianowicie Asia Pacific, możemy zobaczyć Team Drillas, który, jak możemy zobaczyć, ups, nie to, tutaj to, możemy zobaczyć, że otrzymał właśnie kwalifikację do tego, żeby grać w tych R M R-ach. No to, co się działo przez ostatnie kilka dni, kiedy to właśnie one komentował te mecze, kiedy musieli wygrać pięć meczy pod rząd, żeby się właśnie dostać i to zrobili, no to to było naprawdę coś, czego w C S brakowało. Taki bardzo fajny vibe po prostu meczy, gdzie widzisz jeszcze ziomka, któremu naprawdę zależy na wygranej or-, jego organizacji, bo to właśnie jego organizacja, w której jest trenerem, właścicielem, zwał jak chciał. Więc z perspektywy kontentowej mega, z perspektywy w ogóle widowiska, myślę, że czegoś takiego nam w C S po prostu brakowało. No i nic, tylko trzymać kciuki, by właśnie w tej, e, grupie, nazwijmy to sobie, w tym R M R-ze, w którym się znajdują, by z tego wyszli. Czy będzie łatwo, czy będzie trudno, możemy spekulować, na pewno najłatwiejsza na świecie przeprawa to to nie będzie. Warto sobie z tego zdać sprawę. Kolejna sprawa jest taka, że dostajemy dosyć dużo, e, przesłanek o tym, że VACnet trzy zero jakoś bardziej by działał. Z tego powodu, że rzekomo więcej osób w ostatnim czasie natrafia na taką informację, że właśnie cheater został wykryty i mecz jest kancelowany. No i tutaj możemy sobie gadać i gadać ile chcemy, bo z jednej strony na pewno znajdą się tacy, co powiedzą tak, jest więcej takowych to przypadków. Z drugiej strony znajdą się tacy, którzy powiedzą, no w sumie jest tyle samo albo jest mniej. I ciężko powiedzieć do końca, czy to na pewno jest VACnet trzy zero, więc jeżeli faktycznie więcej meczy jest kancelowanych, no to być może gdzieś ten V A C faktycznie zaczyna trochę bardziej działać. Z drugiej ze strony, ja cały czas mam z tyłu głowy to, że VACnet trzy zero może się okazać jedną wielką wydmuszką, gdyż nie dostaliśmy informacji, jak to działa, kiedy to działa, czym to się objawia i tak dalej. Nie jest tu przecież napisane, że mecz odwołany z powodu decyzji VACneta trzy zero, tylko po prostu mecz, mecz odwołany. Więc y, VACnet trzy zero to jest temat, który jest gigantycznie nahypowany i bardzo wiele kwestii jest podciągane pod tego VACneta, że o, mecz przerwany, no to już tutaj VACnet zadziałał, no nie? O, cheater zbanowany, na pewno VACnet zadziałał. Nie wiemy do końca, czym aż tak jest ten VACnet. Wiemy w teorii, że to jest ta sieć neuronowa, która w jakiś sposób analizuje grę graczy i w ten sposób na podstawie jakichś tam demek cheaterów to analizuje. Oczywiście, że wiemy, co to jest w zamyśle, ale w praktyce jak to działa? W praktyce informacji o to, że to ten system faktycznie wykrył, no czegoś takiego nie mamy. Tym bardziej pragnę zwrócić tę uwagę na to, że w ostatniej aktualizacji, w sensie dobra, no nie w ostatniej, ale tej z dziewiętnastego sierpnia możemy zobaczyć, że VACnet trzy zero jest testowany na limitowanej liczbie meczy, czyli w dużym skrócie są jakieś wybrana pula meczy, gdzie one są testowane, w związku z czym ciężko powiedzieć, czy już ta pula się jakoś rozrasta, że na większej ilości meczy jest nagle testowany, czy nagle to już działa wszystkim, czy nagle się okazuje, że może przerwali testy, nie wiadomo, więc z jednej strony fajnie, że łapią cheaterów, ale z drugiej strony sukcesem VACneta trzy zero bym tego nie nazwał. Kolejna sprawa to Deadlock, który przebił barierę stu tysięcy graczy, co jest olbrzymim rekordem.
Mam wrażenie, że dużo o tym Deadlocku gadałem. Dużo chyba razy powiedziałem, że wow, że super, że w ogóle gra we wczesnym dostępie, że to może być i tak dalej. Chyba wiecie, o co chodzi, więc tutaj po prostu nacieszmy się z tego, że przebili sto tysięcy. Kolejna sprawa to są informacje na temat właśnie to e, ustawień dźwiękowych, jeżeli chodzi o pro playerów. Możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli chcesz, to sobie walnij screena. Ja zniknę, jeżeli coś zasłaniam, ale chyba nic nie zasłaniam. Zobacz sobie, jak to wygląda i jeżeli stwierdzasz, że w jakiś sposób to jest coś ciekawego, albo jaki grasz jak jakiś pro player, no to możesz sobie teraz to wziąć i zarżnąć. Przepraszam, oczywiście zainspirować się. Jesteśmy na YouTubie, oczywiście, że tak. Kolejna sprawa to to, że w ostatnim czasie doszło do decyzji e, Brazylii, właściwie brazylijskiego rządu, że wypierdzielają stamtąd Twittera. To znaczy on oficjalnie zostanie zbanowany właśnie w Brazylii, w związku z czym tak na dobrą sprawę nie będziemy do końca mieli ułożyć tak naprawdę trochę łączności, jeżeli chodzi o Brazylię. No okej, no są jakieś kanały, żeby się dostać, ale jednak Twitter jest tym miejscem, gdzie najwięcej jakoś tak e, dochodzi właśnie do takiej wymiany i najwięcej też tej chyba brazylijskiego community było na Twitterze, być może na Reddicie trochę, ale no jednak Twitter był tym miejscem, więc jakoś tak będzie teraz trochę ciszej o tej brazylijskiej scenie. Szkoda, bo tam był potencjał naprawdę fajny, przynajmniej ci, ci jakby to powiedzieć, fani tego sportu sprawiali wrażenie naprawdę ciekawej publiczności. Niestety Rio to trochę zweryfikowało, późniejsze sytuacje również, więc jakiegoś turbo szału nie ma, no ale należy się pogodzić z tym, że w jakiś sposób no nie będziemy już po prostu tutaj słyszeli, co u nich do końca. Co ciekawe, jeżeli ktoś w Brazylii zorientuje się, że używasz V P N-a, to możesz dostać osiem tysięcy osiemset dolarów grzywny za dzień używania, więc dosyć droga zabawa. Na sam koniec pragnę przejść na Market Steam, na którym możemy zobaczyć, że dzieje się dosyć ciekawie, jak chodzi o skrzynki. Tutaj właśnie głównie patrzę na skrzynkę Danger Zone slash skrzynkę Strefy Zagrożenia, która w ostatnim czasie leci mocno do góry. Supply dwadzieścia sześć tysięcy, cena na chwilę obecną to możemy zobaczyć trzy siedemdziesiąt, coś takiego i możemy zobaczyć taki gigantyczny wzrost wartości. Skąd on się bierze? Po pierwsze warto sobie powiedzieć o tym, że Danger Zone Case jest już skrzynią dosyć starą, w wyniku czego nie dziwi, że ta skrzynia w jakiś sposób czasowo sobie drożeje. Aczkolwiek z perspektywy takiej, że w ciągu ostatniego miesiąca przedmiot ten zdrożał o złotówkę de facto, no to już zaczyna się robić ciekawie. Pojawiała się niejednokrotnie teoria taka, że Danger Zone już nigdy do C S A nie wejdzie, że już nigdy nie będziemy mieli nic związanego z Danger Zone'em, w związku z czym ludzie w jakiś sposób antycypują, że to będzie gigantyczna pamiątka i że ludzie w ogóle będą wracali do tej to właśnie skrzyni i tak dalej. No i ja bym aż tak mocno nie odlatywał. Jest szansa, że trochę ludzie w to uwierzyli i faktycznie gdzieś te wzrosty były podlewane taką benzynką pod nazwą właśnie tego, że Danger Zone nigdy nie wróci. No zawsze jest szansa na szympansa i tak samo było tym razem. Pytanie tylko, czy to jest główny argument i główny, jakby to powiedzieć, główna przyczyna, czemu do takich wzrostów doszło. No według mnie oczywiście nie, no ale być może tacy fani Danger Zone'a się nagle złapali i stwierdzili, że no Danger Zone był takim cudownym trybem, że teraz każdy będzie pamiętał i będą też wykupywali skrzynki, bo tak się nazywają. Trzymam za was kciuki. Trzymajcie się, strzała!